Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu MKS Dąbrowa Górnicza King Szczecin. Są z nami przedstawiciele drużyny, gości drużyny ze Szczecina, która wygrała ten mecz 79-76. Trener Arkadiusz Miłoszewski, a także zawodnik James Eads. Na początek o komentarz poproszę zawodnika. James, please share your opinion about today's game with us.
Coming into the game, coach told us it would be the tough game of our road stretch because it would come down to one-on-one defense, and that it was. It was a tough game, but we showed our fight and that we could be a good team, and we got it done.
Przed tym, jak tutaj przyjechaliśmy, spodziewaliśmy się tego, że będzie to trudne spotkanie. Trenerzy nas na to przygotowali i tak faktycznie się stało. Na szczęście jestem zadowolony z tego, że udało nam się to spotkanie wygrać. Teraz o komentarz poproszę zawodnika.
No, po pierwsze, to Jimmy fajnie, dobrze powiedział, że wiedzieliśmy, że zespół Dąbrowy Górniczej gra bardzo dużo 1 na 1, szczególnie czyli i Wersz dobrze rozbijają te gry 1 na 1, lubią wymuszać faule. No do tego nie doprowadziliśmy, bo aż 33 oddane rzuty wolne. Pierwszą połowę troszkę sobie przespaliśmy, drugą połowę zaczęliśmy lepiej bronić. Też uczulam zawodników na to, że jeżeli na wyjeździe pozwolimy zespołowi przeciwnika rzucić 70 punktów, to jest duża szansa na wygraną. Dzisiaj pozwoliliśmy aż na 76. Nie boję się o atak. Atak nam zafunkcjonuje. Ja wiem, że mamy duży potencjał w ataku. Cały czas pracujemy nad obroną. Dzisiaj był sprawdzian obrony 1 na 1. W drugiej połowie troszkę zmieniliśmy obronę, szczególnie w czwartej kwarcie. I tutaj myślę, że zespół Dąbrowy nie mógł sobie poradzić. Ja myślę, że też ta intensywność, dużo zmian w moim zespole, czyli wykorzystywanie jak największej ilości zawodników spowodowało to, że jednak ta czwarta kwarta troszkę słabiej wyglądała. Mówię o zespole Dąbrowy Górniczej, to znaczy już nie mieli tak siły, żeby te punkty zdobywać. Tak jak mówię, gra oparta jest na tych graczach amerykańskich 1 na 1. Cieszę się, bo to był bardzo ciężki mecz. Przekonał się o tym Śląsk Wrocław, przekonała się Legia, przekonał się Anwil Włocławek. Cieszę się, że nam się udało tutaj wygrać.
Dziękuję bardzo. Jest jedno pytanie na naszej dziennikarskiej grupie na WhatsAppie do trenera. Pytanie zadaje Mateo Cazzulani, międzynarodowy korespondent. Jak ważna dla Wilków Morskich była tutaj obecność Watahy w Dąbrowie Górniczej i w ogóle jak ważna jest obecność Watahy w zdobywaniu punktów na wyjeździe?
Cieszymy się, że kibice za nami jeżdżą, nawet poświęcili swój czas, nie oglądając ważnego meczu dla piłkarskiej reprezentacji, bo podejrzewam, że cała Polska przed telewizorami, a oni przyjechali ze Szczecina, chyba byli już wczoraj. Wspierają nas bardzo, cieszymy się. Jestem w ogóle, może nie mamy za dużej frekwencji na hali, ale mamy naprawdę bardzo, bardzo wiernych kibiców i chylę czoła. Jestem pełen podziwu dla tego, że z nami jeżdżą i dają nam też dużą, dużą energię, z tego się cieszymy.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu MKS Dąbrowa Górnicza King Szczecin. Są z nami przedstawiciele drużyny gospodarzy, drużyny MKS Dąbrowa Górnicza, trener Jacek Winnicki, a także zawodnik Jarosław Mokros. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz bezpośrednio po spotkaniu.
Gratulacje dla zespołu ze Szczecina. Mecz bardzo wyrównany. Bardzo długo prowadziliśmy, prawie 30 minut my na prowadzeniu, 6 minut na prowadzeniu. Zespół ze Szczecina, taki jest sport, wygrywa ten, kto jest na prowadzeniu w ostatnich, no, na koniec. My niestety, ale popełniliśmy błędy, nie wyciągnęliśmy wniosków z ostatniego meczu, który miał podobny przebieg w sensie naszej defensywy. Uważam, że nasza defensywa, nasza obrona była dość dobra. Popełniliśmy w trzeciej kwarcie głównie błędy i to nas kosztowało. No, 13 na 25 za 3 punkty zespół ze Szczecina, my 4 na 21. No to jest statystyka, która mówi o wszystkim.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz po spotkaniu poproszę zawodnika.
Na pewno tych trójek, jak coach na koniec zauważył, 4 na 21 u siebie to na pewno jest zdecydowanie za mało. Szkoda tego meczu, ja może dodam tylko z perspektywy zawodnika, że w końcówce popełniliśmy zbyt dużo błędów, które nie były w scoutingu. Zagraliśmy troszkę po swojemu niektóre akcje, to kosztowały nas punkty. Za każdym razem skrupulatnie nas karali punktami, także na pewno, żeby wygrywać w przyszłości, musimy bardziej trzymać się też planu i grać na pewno w końcówkach bardziej zespołowo. Szkoda porażki po raz kolejny, ale mam nadzieję, że wyjdziemy z tego mocniejsi.
Jest jedno pytanie na WhatsAppowej grupie dla dziennikarzy do trenera. Pytanie od Mateo Kazulaniego, międzynarodowego korespondenta. Jak krótka rotacja, tak naprawdę 7 zawodników wpłynęła na końcowy wynik według trenera i dlaczego tylko 7 zawodników dzisiaj grało?
Taką rotację mamy. Kacper Radwański jest kontuzjowany, Kucharek wszedł, ale jest dopiero 2 dni z nami. No, taki mamy skład. No, nie zdecydowałem się na wpuszczenie dzisiaj Rajewicza i taka jest decyzja. No to my gramy tym, co mamy.
Dziękuję bardzo, nie ma więcej pytań, więc dziękuję za udział.